Okej. W międzyczasie, kiedy ja i moja żona jemy torta i przykro mi bardzo, że inni nie mogą jeść z nami, mam pytanie do reszty graczy.
Co się działo na ostatniej sesji?
Tak jest. Bardzo bym chciał...
Ja mam wymówkę, ja jem. <laughs>
Masz pytanie do jednej graczki. <laughs>
No, trochę tak, dlatego że wszystko się zaczęło od tego, że Shanti miała sen, tak? Dobrze ja pamiętam?
Mhm.
Mhm.
Przyśniło jej się, że zobaczyła starożytnego turboprzodka wszystkich spirytystów dekanu w chwili
Turbodekańczyka.
jego śmierci i zobaczyła, że dusza, opuściwszy ciało, skierowała się w stronę pewnego tajemniczego przedmiotu, którego oczywiście widać nie było. Natomiast była to najlepsza wskazówka, jaką przodki zesłały od dawna. Więc po przywołaniu na środku oczywiście restauracji czcigodnego przodka, jak on był? Pramod Kamal, który przejął na chwilę ciało Wessona i posilił się najostrzejszym żarciem, jakie mieli.
Mhm. No.
Shanti, jak i reszta załogi dowiedziała się, że przedmiot, którego szukamy, który został ukradziony z dekanu, jest to klejnot nazywany perłą dekanu, który zawiera wiedzę i jak i duszę najwybitniejszych spirytystów. Więc mając od Alveniardu listę paserów, dzieł sztuki, udaliśmy się najpierw do gdzieś on nazywał? William John Buxby? To był ten? To był ten.
Mhm.
Elf arystokrata Sztywniak, mieszkający w West Clervale, gdzie po odbyciu bardzo kurtuazyjnej pogawędki dowiedzieliśmy się, że on tego nie ma, ani dostępu tego też nie ma, za to jego kolega Arnold...
Po fachu.
Gdzieś też to mam zapisane, 3 kartki wcześniej. Arnold Schweinsteiner, który znajduje się w Bridgebank. On będzie wiedział. No więc udaliśmy się do Bridgebank, które jest paskudną dzielnicą slumsów, obdartusów i śmierdzieli. Nie udało nam się wmieszać w towarzystwo, dlatego zostaliśmy, z oczywistych przyczyn oczywiście, bo nie jesteśmy śmierdzielami. I zostaliśmy tam Nagabnięci, napadnięci.
Skonfrontowaliśmy się.
Tak. Przez
Skonfrontowaliśmy się z lokalnym kolorytem.
<laughs> lokalny koloryt chciał naszych rzeczy. Powiedzieliśmy, że nie. I po krótkiej wymianie uprzejmości udało nam się ich na tyle przekonać, nastraszyć, żeby od tej pory towarzyszyli nam jako eskorta. I w jakiś to był jakiś tam zaułek, gdzie on siedział.
Ciemny w każdym razie.
Knajpa za zaułkiem na zapleczu. Znaleźliśmy Arnolda, który, jak się okazało, również tego nie ma i nie wie, gdzie jest, natomiast wie, kto wie. A tym kimś jest <laughs> trzeci szkodnik z naszej listy, Jan Konieczko. Gnom, który przy okazji okazał się być członkiem Ligi Odkrywców i przy okazji okazał się być członkiem Ligi Odkrywców, który pojechał do Finlandii i zaginął. W Lidze Odkrywców
W Finlandii to akurat nie trudno, ale tam cała ekspedycja zaginęła.
tam kilka ekspedycji zaginęło, o czym już wcześniej słyszeliśmy. W Lidze Odkrywców na początku nie za bardzo chcieli z nami gadać, ale końcem końców wybieramy się do Finlandii. <laughs>
Adamantikiem.
Tak, statkiem powietrznym zwanym Adamantic, który jest, jak to, najszybszy i najlepszy
Tak?
i
Największy.
niespadający,
Mhm.
Niezniszczalny.
Tak. <clears throat> Dokładnie.
Tak właśnie. No i na tym to mniej więcej stanęło.
Mhm.
że za 2 dni ruszamy.
Dokładnie.